Tak obniżyłam rachunki zimą. Przyklej taśmę dwustronną do ramy. Następnie ściągnij zabezpieczenie i przymocuj folię bąbelkową na całości. Folia bąbelkowa działa jak dodatkowa warstwa izolacyjna, zatrzymując ciepło w pomieszczeniu i chroniąc przed zimnem z zewnątrz. Nie tylko zadbasz o rachunki, ale też poprawisz izolację w domu. Trik z butelką to prosty i skuteczny sposób na obniżenie rachunków za ogrzewanie. W dobie wysokich cen energii wiele osób szuka tanich rozwiązań, które pomogą zatrzymać ciepło w domu na dłużej. W Finlandii, gdzie zimy potrafią być wyjątkowo surowe, ten prosty patent stał się prawdziwym hitem. Gdy nadchodzi sezon grzewczy, wiele osób zastanawia się, jak utrzymać ciepło w mieszkaniu bez zwiększania rachunków. Fiński trik z butelką pozwala wydłużyć efekt grzania, a przy tym nie wymaga żadnych kosztownych urządzeń. Wystarczy szczelnie zakręcona butelka z wodą i solą położona na grzejniku. Sekret tkwi w zdolności solonej wody do zatrzymywania i powolnego oddawania ciepła. Dzięki temu temperatura w pomieszczeniu utrzymuje się dłużej, nawet po wyłączeniu ogrzewania. Dodatkowo metoda ta pomaga ograniczyć wilgoć i ryzyko powstawania pleśni. Według specjalistów regularne stosowanie tego triku może obniżyć zużycie energii nawet o kilkanaście procent. Nadchodzą chłodne dni, dlatego musisz to zrobić. To uchroni cię przed wysokimi rachunkami. Twoje okno ma tryb letni i zimowy, a ustawienie śruby reguluje, jak mocno skrzydło przylega do ramy. Zimą banknot będzie mocno zaciśnięty, a latem bez trudu go wyciągniesz. Ustaw większy docisk na zimę, by zatrzymać ciepło i zaoszczędzić na ogrzewaniu. Ustaw pokrętło kaloryfera w ten sposób, a rachunki za ogrzewanie przestaną być problemem. Większość osób nie zdaje sobie sprawy, jak duży wpływ na zużycie energii ma prawidłowe ustawienie termostatu. Pokrętło na grzejniku pozwala regulować temperaturę w każdym pomieszczeniu osobno. Wystarczy wiedzieć, co oznaczają poszczególne liczby. Symbol śnieżynki utrzymuje minimalną temperaturę około 6 do 8 stopni Celsjusza i chroni instalację przed zamarznięciem. Cyfra 1 to około 12-13 stopni, idealna do piwnicy lub garażu. 2 oznacza 15-16 stopni. Temperatura, w której najlepiej się śpi. Cyfra 3 to 18-20 stopni, w sam raz do salonu lub kuchni. Ustawienie 4 zapewnia 22-24 stopnie, świetne do łazienki. Natomiast piątka oznacza już gorącą temperaturę, od 25 do 28 stopni, zupełnie niepotrzebną w codziennym użytkowaniu. Jeśli chcesz szybko nagrzać mieszkanie, nie przekręcaj pokrętła na maksymalną wartość. Wystarczy ustawienie na 3, by termostat uruchomił intensywne grzanie w sposób bardziej ekonomiczny. Dzięki temu zachowasz ciepło, komfort i niskie rachunki.
Wymieszaj z wodą i przetrzyj ramy okien. Zapomnij o żółtych przebarwieniach. Od teraz twoje okna będą najbielsze na całym osiedlu. Przygotuj miskę i wlej do niej litr ciepłej wody. Z kuchennej szafki wyjmij sodę oczyszczoną lub proszek do pieczenia. Wsyp do wody. To dobry wybielacz, który doskonale sprawdza się na plastikowych powierzchniach. Dodaj jeszcze trochę płynu do mycia naczyń. Doskonale odtłuszcza i usuwa brud. Wszystko wymieszaj. Potem biorę gąbkę i dosłownie przecieram ramy. Bez szorowania, bez wysiłku. Soda cudownie wybiela i usuwa stare zabrudzenia. Ten trik nie tylko czyści, ale i chroni ramy przed nowymi osadami. Myję raz i mam spokój na długo. Spróbuj i zobacz, jak ramy znowu stają się białe jak śnieg. To taka prosta sztuczka. Działa lepiej niż drogie środki ze sklepu. Żadnych żółtych plam. A wszystko dzięki mieszance z trzech prostych składników, które masz w domu. Sąsiedzi na pewno zaczną pytać, czym myjesz okna. Możesz wtedy zdradzić im ten sekret na śnieżno-białe ramy przez wiele lat. Musisz to zrobić przed sezonem grzewczym. Prosta mikstura, dzięki której kaloryfer będzie czysty i wyglądał jak nowy. Wylej to i patrz, jak cały syf wypływa w sekundę. Nawet nie uwierzysz, ile brudu potrafi się w nim ukryć. Przez cały rok, gdy kaloryfer nie pracuje, gromadzi się w nim kurz i osad. Gdy tylko go uruchomisz, wszystko unosi się w powietrzu i rozchodzi po domu. Dlatego zanim nadejdzie zima, przygotuj go w prosty sposób. Weź większe naczynie i wsyp dwie miarki proszku do prania. Proszek nie tylko rozpuszcza zabrudzenia, ale też odświeża i zostawia przyjemny zapach. Następnie wlej 500 ml ciepłej wody i mieszaj do całkowitego rozpuszczenia. Podstaw garnek lub miskę pod kaloryfer i powoli przelej miksturę przez jego wnętrze. Z wnętrza wypłynie cały kurz i osad, który nagromadził się przez miesiące. Już po chwili zobaczysz, jak woda staje się ciemna i mętna. To znak, że brud opuszcza grzejnik. To najlepszy sposób na dokładne usunięcie kurzu. Dzięki temu ciepłe powietrze nie będzie roznosić pyłu, ale wypełni dom czystością i świeżym zapachem. Prosty trik, a różnica jest ogromna. Jedna kropla wystarczy. Szklane półki w lodówce będą czyste, nie będą zachodziły parą i nie zobaczysz na nich żadnych plam i zacieków, nawet przez rok. Ten trik jest genialny, a czyszczenie lodówki możesz odłożyć w czasie. Wystarczy tylko przetrzeć od czasu do czasu okruchy. Nic już nie przyklei się do półki, już nie pojawi się na niej para, kiedy dłużej będziesz w niej czegoś szukał. To prawdopodobnie najlepszy i najbardziej niesamowity trik, jaki kiedykolwiek wypróbujesz.
Kiedy następnym razem zabierzesz się za sprzątanie lodówki, wykorzystaj go. Opróżnij lodówkę i wyjmij z niej szklane półki. Umyj je najpierw dokładnie. Każdą jedną. Następnie dobrze je osusz. Szkło musi być suche. Następnie weź miękką ściereczkę i dosłownie kroplę czy dwie gliceryny. Glicerynę możesz kupić w większości sklepów drogeryjnych. Jest bardzo wydajna, więc starczy naprawdę na długo. Tą odrobiną gliceryny wypoleruj półki lodówki. Zrób to z obu stron. Wydaje się to na początku niemożliwe, ale poleruj tak długo, aż gliceryna zniknie i półka będzie znów sucha. Od teraz zobaczysz, że półki nigdy nie zaparują. Kiedy się coś rozleje, nie przyklei się do szyby półki, wystarczy tylko przetrzeć półki bez wyciągania ich i mycia. Gliceryna pozostawia warstwę ochronną i jest to najlepszy sposób na czystą lodówkę. Weź banknot i zrób ten test. Dzięki niemu zaoszczędzisz fortunę na rachunkach. Drzwi lodówki są używane codziennie. Praca uszczelek wpływa na ich żywotność. Jeśli lodówka hałasuje lub pojawia się w niej szron, to może być znak, że czas na test z banknotem. Z biegiem czasu gumowe uszczelki robią się sztywniejsze i mogą nie przylegać prawidłowo do ścianki lodówki. Wtedy do wnętrza stale napływa ciepłe powietrze, a lodówka pracuje bez przerwy, aby ochłodzić dostające się wciąż do wnętrza powietrze. Aby sprawdzić, wystarczy wykonać prosty trik. Weź banknot i włóż go między ściankę lodówki a drzwi. Zamknij lodówkę. Teraz spróbuj go wyjąć. Jeśli możesz go wyjąć bez najmniejszego oporu, uszczelka nie przylega prawidłowo. Tą metodą możesz sprawdzić całą uszczelkę. Jeśli gumowy pasek uszczelki jest szczelny, banknot będzie stawiał opór. Jest jeszcze jeden sposób, aby uratować uszczelkę i sprawić, aby lepiej przylegała do lodówki. Jeśli uszczelka nie ma widocznych wad ani uszkodzeń, wypróbuj ten trik. Użyj wazeliny kosmetycznej. Posmaruj wazeliną czystą i suchą uszczelkę. Ten popularny kosmetyk sprawi, że uszczelka odzyska swoją elastyczność i będzie prawidłowo przylegała do lodówki. Wazelinę rozprowadź po całej długości gumy, równo i dokładnie. Na pewno poczujesz różnicę przy kolejnej próbie otwarcia lodówki. Twoje rachunki za prąd są wysokie? Daj nam znać w komentarzu, co robisz, aby je obniżyć.